Tak, choć to bardzo trudne. Dużo ryzykuję, pomagając tym kobietom w zdobywaniu nowoczesnego wykształcenia, by mogły wyjść z domu, pracować, uzyskać niezależność i samowystarczalność. Ekstremiści nie są.
Mamy tutaj silniczek od spryskiwacza. To BMW E46 2002 rok. Silniczek jest zablokowany. I tutaj, żeby już się nie chrzandolić za bardzo, od razu mówię, żeby się nie męczyć, nie cierpieć. Kawałeczek tutaj plasticzku trzeba przeciąć na początek, tak żeby móc śmiało się dostać do środka. A w środku mamy niespodzianki i to bardzo mocne. Tutaj do całego remontu trzeba się do reanimacji, bo to już są zwłoki praktycznie. Trzeba się dobrze przygotować. Przede wszystkim trzeba mieć taki śrubokręcik z takim bardzo cieniutkim ostrzem. A do czego to będzie nam wszystko służyło, to za chwileczkę powiem.